Seryjnych morderców w cudzysłowie spotkać dzisiaj możemy w zasadzie wszędzie. Są na półkach księgarni, są na Netflixie, są tutaj na YouTube czy chociażby na Spotify. Jest to tematyka niezwykle popularna i nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższym czasie ta popularność miała zanikać. Każdy, kto interesuje się taką okołokryminalną tematyką, zapewne kojarzy nazwiska takie jak Bundy, Gacy czy Pękalski. I o ile ich biografie są niezwykle intrygujące i często skłaniają do tego, żeby zastanowić się, co tak naprawdę było przyczyną tego, że ci ludzie dokonywali tego typu czynów, to z drugiej strony jest to tematyka niezwykle złożona. Na pewno nie jest tak, że wszystkich seryjnych morderców można, że tak powiem, wrzucić do jednej szufladki, ale konieczne jest nieraz dokonanie pewnego rozróżnienia, chociażby ze względu na to, w jaki sposób działali oraz jakie były motywy ich zachowania. I tę tematykę chciałbym przybliżyć w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Zacznę od tego, jak w ogóle zdefiniować seryjnego zabójcę i czym różni się on od zabójcy masowego, bo być może dla niektórych na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że są to synonimy, jednak jak za chwilę się przekonamy, tak nie jest. Definicji zabójcy seryjnego jest co najmniej kilka, natomiast taką najczęściej używaną i najczęściej przytaczaną jest chyba ta wykreowana przez FBI, która mówi o tym, że zabójca seryjny to taki sprawca, który pozbawił życia co najmniej 3 osoby w odstępach czasu i w różnych lokalizacjach. Bardzo istotne są te odstępy czasu. Jest to tak zwany okres wyciszenia. On może trwać kilka dni, kilka miesięcy bądź kilka lat. Nie jest to najistotniejsze, natomiast najważniejsze jest to, żeby pomiędzy kolejnymi zbrodniami był zachowany jakiś odstęp czasu, co odróżnia właśnie zabójstwo seryjne od zabójstwa masowego, gdyż w przypadku tego drugiego mamy do czynienia z jedynością czasu i miejsca. Zabójca masowy według większości definicji też musi pozbawić życia co najmniej 3 osoby, natomiast tak jak wspomniałem wcześniej, działa w bardzo ograniczonej przestrzeni i w bardzo ograniczonym czasie. Oczywiście nie jest powiedziane, że musi on pozbawić wszystkie swoje ofiary w pół godziny czy w godzinę. Czasem przyjmuje się, że 12 godzin to jest taki okres, kiedy możemy mówić o działalności masowego zabójcy. Takim podręcznikowym, moglibyśmy powiedzieć, przykładem zabójcy masowego jest Anders Breivik, któremu zresztą poświęciłem ostatni film. Przechodząc do kwestii motywacji zabójstw, należy pamiętać, że także każde w cudzysłowie zwykłe zabójstwo, czyli nie odnoszące się do działalności seryjnego zabójcy, także zawsze będzie umotywowane. Nie może nastąpić sytuacja, kiedy taki czyn pozostaje bez motywu. Zawsze znajdzie się coś, co popycha jedną osobę do pozbawienia życia drugiej osoby. Czasem może się zdarzyć tak, że taki czyn będzie polimotywacyjny, czyli będzie występował motyw główny, zasadniczy a obok niego jakiś inny bądź jakieś inne motywy, które moglibyśmy powiedzieć współuczestniczą w tym całym procesie i które również mają wpływ na finalny efekt, jakim jest zabójstwo. I mówiąc o motywacji zabójstw tak najogólniej, przyjąć można takie cztery zasadnicze motywy. Motyw emocjonalny, w przypadku którego zabójstwo jest następstwem poczucia np. krzywdy bądź lęku. Motyw urojeniowy, gdzie zabójstwo jest następstwem choroby psychicznej. Motyw ekonomiczny, gdzie czyn dokonany jest z chęci zysku. I motyw seksualny, w przypadku którego zabójstwo jest wynikiem fantazji seksualnych, a czasem stanowi ekwiwalent stosunku seksualnego. Oczywiście tę klasyfikację również można dopasować do sylwetek seryjnych zabójców. Ja natomiast przybliżę nieco inną klasyfikację, która została dedykowana tej grupie sprawców po analizie tego, w jaki sposób działają oraz biorąc pod uwagę to, dlaczego dopuścili się takich czynów. Pierwszy typ, czyli wizjonerzy. Ich cechą charakterystyczną jest to, że cierpią oni na chorobę psychiczną i to właśnie w tej chorobie leżą bezpośrednie przyczyny dokonywanych przez nich zbrodni. Na pierwszy rzut oka być może dla niektórych wydawać by się mogło, że w zasadzie to większość seryjnych morderców cierpi na jakąś chorobę psychiczną, bo przecież nikt zdrowy nie byłby w stanie dopuścić się takich czynów. Natomiast wbrew powszechnemu przekonaniu ten odsetek sprawców, którzy faktycznie są chorzy psychicznie bądź niepoczytalni w momencie popełniania swoich czynów, jest naprawdę, naprawdę niewielki. Sprawcy są zazwyczaj zdrowi psychicznie, natomiast jeżeli już rzeczywiście na jakąś chorobę psychiczną cierpią, najczęściej na schizofrenię, to zaliczają się oni właśnie do wizjonerów. Następstwem zaburzeń psychotycznych, na które cierpią, mogą być głosy bądź wizje, których doświadczają i pod których wpływem dopuszczają się zabójstwa. W ich przypadku wybór ofiary jest zupełnie przypadkowy. Nie posiadają oni tak zwanego idealnego typu ofiary, a jedyne, co łączy sprawcę z ofiarą, jest to, że znaleźli się w tym samym czasie i miejscu. Sam akt zabójstwa jest szybki i spontaniczny. Sprawca dokonuje nagłego wyboru ofiary i natychmiast przystępuje do ataku. Zbrodnia nie jest przygotowana ani planowana. Zabójca wykorzystuje zazwyczaj przypadkowo znalezione przedmioty jako narzędzia zbrodni, które następnie porzuca w pobliżu ciała ofiary. Działa on najczęściej w bliskiej okolicy swojego miejsca zamieszkania ze względu na zaburzenia psychiczne, które nie pozwalają mu na pokonywanie dużych odległości. Jednym z zabójców seryjnych, którzy najbardziej odpowiadają charakterystyce typu wizjonera, jest Herbert Mullin, który w latach 70. Zamordował 13 osób, w tym troje dzieci, najmłodsze w wieku 4 lat. Zabójstwa, których dokonał, były następstwem głosów, które słyszał, a które z kolei były powiązane ze schizofrenią, na którą cierpiał. Mullin wierzył, że żołnierze ginący w Wietnamie byli ofiarami, których złożenie zapobiegło zniszczeniu Kalifornii przez trzęsienie ziemi. Kiedy wojna się skończyła i ludzie przestali ginąć, telepatyczne rozkazy od ojca nakazały Mullinowi kontynuowanie składania ludzkich ofiar w celu uniknięcia kataklizmu.
Pomimo iż biegli zdiagnozowali u niego schizofrenię paranoidalną, uznano, że w momencie popełnienia zabójstw był poczytalny i został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. W 2025 roku będzie mógł się starać o przedterminowe, warunkowe zwolnienie. Drugi typ to misjonarze. Sprawcy ci nie cierpią na żadną chorobę psychiczną, która popychałaby ich do popełniania zabójstw. Są typem zdecydowanie bardziej psychopatycznym niż psychotycznym. Uznają oni, że ich powinnością jest zabijanie pewnych osób, które wywodzą się z konkretnych grup społecznych. Uważają oni, że takie osoby są niepożądane, zbędne, stanowią pewnego rodzaju obrazę dla społeczeństwa. Ta niechęć do pewnej kategorii społecznej może być spowodowana albo jakimś faktycznym doświadczeniem z przedstawicielem bądź przedstawicielami takiej grupy społecznej, natomiast bardzo często jest ona zupełnie irracjonalna i pozbawiona jakichkolwiek obiektywnych podstaw. Zabójcy z tej grupy odczuwają satysfakcję z samego faktu wyeliminowania osób, które uważają za bezwartościowe czy wręcz szkodliwe. W procesie motywacyjnym rzadko pojawia się komponent seksualny, a jeśli ma on miejsce, to nie jest dominujący. Zdarza się, że sprawcy dokonują zgwałcenia, jednak służy to zazwyczaj dodatkowemu upokorzeniu i ukaraniu ofiary. W przeciwieństwie do wspomnianych wcześniej wizjonerów, misjonarze posiadają idealny typ ofiary, a czynnikiem, który ją wyróżnia, jest zbędność w oczach sprawcy takiej osoby w społeczeństwie. Może ona wynikać na przykład z wykonywanego przez nią zajęcia, może być wynikiem jej orientacji seksualnej bądź pochodzenia etnicznego takiej osoby. Sprawca decyduje się na zabójstwo konkretnego typu ofiary, natomiast już sam wybór konkretnej osoby jest uzależniony od okoliczności i od miejsca, w których sprawca się znajduje. Żeby zwiększyć prawdopodobieństwo znalezienia odpowiedniej ofiary, sprawca może udawać się w miejsca, w których to prawdopodobieństwo będzie większe. Może być to na przykład dzielnica, w której swoje usługi świadczą prostytutki, w przypadku kiedy chce dokonać zabójstwa właśnie prostytutki, bądź na przykład okolica, w której znajdują się kluby, których bywalcami są osoby homoseksualne, w przypadku kiedy chce pozbawić życia osobę homoseksualną. Sam akt zabójstwa jest bardzo dobrze przemyślany, jest bardzo dobrze planowany. Sprawca przywozi ze sobą narzędzie zbrodni, a po dokonaniu zabójstwa to narzędzie zbrodni ze sobą zabiera. Stara się panować nad całą sytuacją, stara się mieć kontrolę nad okolicznościami, nad miejscem zdarzenia.
A ten fakt posiadania kontroli potęguje też to, że sprawcy tego typu bardzo często działają w miejscu, w okolicy, którą bardzo dobrze znają i która jest dla nich taką swego rodzaju strefą komfortu. Do przypadków zabójców misjonarzy zaliczyć można Josepha Franklina, członka Ku Klux Klanu, neonazistę, który wierzył, że mieszane małżeństwa stanowią obrazę dla Ameryki i postanowił ukarać winnych tego, według niego, haniebnego czynu. Uzbrojony w snajperski karabin strzelał do mieszanych par. Postrzelił również twórcę magazynu pornograficznego Hustler, prawdopodobnie dlatego, że w magazynie tym zamieszczane były zdjęcia tego typu par. Stawał przed sądem w różnych stanach, a liczbę jego ofiar szacuje się na 15. Został skazany na karę śmierci przez sąd w Missouri za zabójstwo przedstawiciela społeczności żydowskiej. Po procesie stwierdził, że gdyby nie został schwytany, zabijałby nadal. Hedoniści stanowią najbardziej zróżnicowaną i niejednorodną grupę, gdyż wśród nich wyróżnić można zabójców z lubieżności, zabójców zorientowanych na emocje, na komfort oraz na kontrolę i dominację. Istotną różnicą pomiędzy wizjonerami i misjonarzami a hedonistami jest to, że hedoniści, z wyłączeniem tych zabójców zorientowanych na komfort, zorientowani są nie tyle na sam czyn zabójstwa, ile na cały proces zabijania. O ile wizjonerzy i misjonarze po prostu chcieli wyeliminować swoją ofiarę i czynili to w sposób jak najszybszy, nie przywiązywali wagi do samego procesu zabijania i nie rozciągali go w czasie, tak w przypadku hedonistów wygląda to zupełnie inaczej. Zabójcy z lubieżności stanowią najliczniejszą grupę wśród seryjnych zabójców. Centralnym ich motywem jest chęć zaspokojenia seksualnego, które bardzo często związane jest z dręczeniem i torturowaniem ofiar. Ofiar, które muszą posiadać jakąś cechę, która dla takiego sprawcy będzie pociągająca. Może być to na przykład kolor włosów, albo też jakaś określona budowa ciała. Mordercy tego typu dążą przede wszystkim do bezpośredniego kontaktu z ofiarą. Sam atak jest bardzo brutalny. Sprawcy bardzo często dopuszczają się zgwałceń zarówno za życia, jak i po śmierci ofiary. Działają oni co do zasady w miejscach na terenie, który dobrze znają. Natomiast zdarzały się przypadki, że sprawcy tego typu pokonywali dość duże odległości w poszukiwaniu odpowiedniej ofiary. Sam proces zabijania jest rozciągnięty w czasie, z tego względu, że właśnie sprawcy ci zorientowani są na ten proces, który prowadzi do zabójstwa, jak i z tego względu, że stosują oni wobec ofiary tortury, które mogą przybierać przeróżne formy. Może być to bicie, może być to wprowadzanie do ciała różnych przedmiotów, może być to przypalanie czy duszenie do nieprzytomności. Często zdarzają się przypadki tak zwanego nadzabijania, czyli zadania ofierze obrażeń wykraczających poza takie, które są niezbędne do pozbawienia jej życia. Często również po spowodowaniu śmierci ofiary sprawcy dokonują pewnych czynności z ciałem. Zdarzają się przypadki odcinania pewnych fragmentów ciał, czy nawet przypadki kanibalizmu. Mówi się, że takim typowym przykładem zabójstwa z lubieżności jest zabójstwo, które stanowi w oczach sprawcy ekwiwalent stosunku seksualnego. Uważa się, że u tych sprawców we wczesnym stadium rozwoju psychologicznego nastąpiło połączenie seksualności i przemocy w taki sposób, że wiążą oni seksualne podniecenie z cierpieniami ofiary i z zadawaniem jej śmierci. Jedna z teorii zakłada, że podczas fantazji towarzyszących masturbacji w wieku dziecięcym bądź młodzieńczym doszło do przypadkowego poznania zachowania sadystycznego i w związku z tym nastąpiło skojarzenie tej przyjemności, która jest związana z zachowaniem seksualnym, właśnie z zachowaniem sadystycznym. Ten wcześniej obojętny bodziec stał się bodźcem wywołującym silne podniecenie seksualne. W dalszym życiu sprawcy tacy mogą być niesprawni seksualnie w takich normalnych warunkach, natomiast dopiero fakt zadawania śmierci ofierze może powodować satysfakcję seksualną. Jednym z najciekawszych, ale i najbardziej przerażających przykładów zabójcy z lubieżności jest Jeffrey Dahmer, który dopuścił się 16 zabójstw w okresie od 1987 do 1991 roku. Po dokonaniu pierwszego zabójstwa odczuł, że ten czyn potrzebny mu jest do osiągnięcia satysfakcji seksualnej. Modus operandi tego sprawcy przez lata nie uległ zmianie. Dahmer poznawał mężczyznę i zapraszał go do swojego mieszkania. Następnie podawał mu napój z dodanymi narkotykami, po czym gwałcił, a następnie zabijał. Ciało rozczłonkowywał, część zwłok pozostawiał do zjedzenia, a resztę wyrzucał. W jednym przypadku Dahmer zamierzał przekształcić ciało ofiary w zombie, żywego trupa, który miał dla niego stanowić uosobienie idealnego i nieśmiertelnego, a przy okazji całkowicie uległego kochanka. W tym celu wywiercił w czaszce ofiary dziury, do których wstrzykiwał kwas, próbując ożywić ofiarę. W trakcie procesu stwierdził, że gdyby mu się to udało, przestałby zabijać.
Sprawców ukierunkowanych na emocje, którzy zabijają dla przyjemności innej niż seksualna, jest zdecydowanie mniej niż zabójców z lubieżności. Zabijają oni dla podniecenia, które związane jest z nowym doświadczeniem. Zabójstwo jest dla nich takim przyjemnym dreszczem emocji. Są oni niejako odurzeni całą tą sytuacją. Bardzo istotne dla tego typu sprawców jest w cudzysłowie polowanie na ofiarę. Sycą się oni tym strachem, który jest u niej zauważany po uprowadzeniu, a przed dokonaniem zabójstwa. Natomiast już po dokonaniu zabójstwa nie dochodzi do żadnych czynności związanych z ciałem ofiary. Takiego sprawcę interesuje jedynie żywa ofiara i po dokonaniu zabójstwa stara się jak najszybciej pozbyć zwłok. Sama ofiara jest bardzo starannie wybierana, jest bardzo długo śledzona, a sam czyn jest bardzo drobiazgowo i szczegółowo zaplanowany. Istotną różnicą, która jawi się w przypadku tej grupy, jest to, że są oni dosyć mobilni. Może dochodzić do takiej sytuacji, kiedy do uprowadzenia dochodzi w jednym miejscu, do zabójstwa dochodzi w innym miejscu, a zwłoki pozostawione są jeszcze w zupełnie innej lokalizacji. Niektóre ze zbrodni popełnionych przez Kennetha Bianchi i Angelo Buono, znanych jako dusiciele ze wzgórza, można wpisać właśnie w tę kategorię. Porywali oni swoje ofiary, gwałcili je i torturowali, a następnie porzucali ich zwłoki w miejscach wybranych w taki sposób, aby po pierwsze dodatkowo upokorzyć swoje ofiary, a po drugie, by ośmieszać i prowokować policję. Przykładowo porzucili oni zwłoki jednej z zamordowanych kobiet zapakowane do worka na śmieci pod tablicą z zakazem wyrzucania odpadów. Kategoria ta jest pod pewnymi względami podobna do kategorii zabójców z lubieżności, z tym, że w tym przypadku czynności seksualne i stosowanie tortur będą miały na celu zdobycie kontroli i dominacji nad ofiarą, a nie zapewnienie sobie satysfakcji seksualnej. Wśród tych dwóch grup wiele zachowań sprawców będzie podobnych, natomiast będą różniły się one celem, dla których są one stosowane. Ted Bundy, chyba najbardziej znany seryjny morderca, porównywał swoje ofiary do jednorazowego kubka, którego mógł użyć, a później zgnieść i wyrzucić. Mawiał również, że jego najgłębszą satysfakcją było posiadanie całkowitej i bezwarunkowej mocy decyzyjnej w sprawie życia i śmierci ofiary, którą on i tylko on mógł podjąć. Te słowa doskonale charakteryzują właśnie zabójców ukierunkowanych na kontrolę i dominację. Sprawcy z tej grupy starannie wybierają swoje ofiary, które są dla sprawcy obce. Często dysponują oni jakimś ustronnym miejscem, w którym mogą spędzić jak najwięcej czasu z uprowadzoną ofiarą. Samo zabójstwo jest ukierunkowane na proces, poprzedzone jest zazwyczaj długotrwałym pastwieniem się nad ofiarą i podobnie jak w przypadku zabójstw z lubieżności, dochodzić tutaj może do zgwałceń czy tortur przybierających różne postacie.
Po dokonaniu morderstwa niektórzy ze sprawców przechowują zwłoki ofiar przez dłuższy czas. Wspomniany wcześniej Ted Bundy po zamordowaniu jednej z ofiar przetrzymywał jej ciało przez 9 dni. W tym czasie mył jej włosy i czesał je, kąpał zwłoki w wannie i robił im makijaż. W przypadku tego typu sprawców często mamy do czynienia z kilkoma niezależnymi miejscami zdarzenia. Sprawca może uprowadzić, może porwać ofiarę w jednym miejscu, przetransportować ją gdzieś indziej i tam dokonać zabójstwa, natomiast zwłoki pozostawić jeszcze w innej lokalizacji. Oprócz Bundy'ego przykładem zabójcy kontrolującego i dominującego był John Wayne Gacy. Torturował i gwałcił on swoje ofiary, po czym zanosił do pełnej wody wanny. Tam je podtapiał, doprowadzając niemal do śmierci, po czym wyciągał z wanny i ponownie dopuszczał się tortur i zgwałceń. Tak jak wspomniałem wcześniej, zabójcy ukierunkowani na komfort jako jedyni z tej większej grupy hedonistów nie są zorientowani na proces zabijania, ale na sam czyn, na sam fakt pozbawienia kogoś życia. A wynika to z instrumentalnego charakteru dokonywanych przez nich zbrodni, bowiem popełniając je chcą osiągnąć jakąś korzyść materialną. Najczęściej ofiarami są osoby z rodziny sprawcy, bądź też osoby, nad którymi sprawca sprawuje opiekę. A najczęściej ta korzyść materialna wynika z przejęcia spadku bądź też z pieniędzy uzyskanych z ubezpieczenia. Wśród tej grupy sprawców bardzo popularne jest stosowanie trucizn. Wynika to z tego, że podanie takiego środka powoduje często u ofiary objawy przeróżnych chorób i ciężko jest powiązać zachowanie sprawcy właśnie z tym, co dzieje się z ofiarą. Drugą kwestią jest to, że taką truciznę często jest bardzo trudno wykryć w organizmie ofiary, co też jest dla sprawcy bardzo bezpiecznym rozwiązaniem. A tym bardziej, że może on w czasie, kiedy ofiara zaczyna się źle czuć, kiedy pojawiają się już te skutki działania trucizny, sprawiać wrażenie zatroskanego, sprawiać wrażenie osoby, która jest zmartwiona stanem zdrowia bliskiej osoby. Przykładem zabójcy zorientowanego na komfort może być przypadek doktora Harolda Shipmana, podejrzewanego o zabicie ponad 100 osób w ciągu 14 lat. Doktor Śmierć, jak nazwały go brytyjskie media, zabijał swoje pacjentki, podając im śmiertelne dawki leków, a następnie fałszował ich testamenty, podając siebie jako spadkobiercę. Czyny lekarza wyszły na jaw, kiedy rodzina jednej z jego pacjentek dowiedziała się, że zmarła zapisała cały majątek właśnie Shipmanowi. Co ciekawe, do tej grupy zalicza się najwięcej kobiet seryjnych zabójczyń, ale jako że mam w planach nagranie osobnego odcinka o tym, jak i dlaczego zabijają kobiety, to dzisiaj tylko o tym wspominam, natomiast temat rozwinę właśnie przy okazji tego odcinka.
Bardzo popularnym podziałem związanym z organizacją samego zabójstwa jest podział na sprawców zorganizowanych i zdezorganizowanych, który to podział pomocny jest chociażby dla procesu profilowania kryminalnego. Trzeba mieć jednak na uwadze, że może zdarzyć się tak, że sprawca będzie wykazywał cechy mieszane, będzie na przykład wykazywał więcej zachowań, więcej cech, które są charakterystyczne dla sprawcy zorganizowanego, ale w jego zachowaniu będą również pojawiały się elementy, które charakteryzują sprawców zdezorganizowanych. Sprawca zorganizowany jest co do zasady bardziej inteligentny i przystosowany społecznie. Często ma rodzinę i wiedzie na pozór normalne życie. Starannie wybiera swoje ofiary, stara się kontrolować i panować nad całym procesem zabijania, nad miejscem, w którym dokonuje tego czynu. Ukrywa zwłoki, stara się zostawić jak najmniej śladów. Po dokonaniu zabójstwa zabiera ze sobą narzędzie zbrodni. Co interesujące, bardzo często śledzi doniesienia medialne związane z tym czynem, którego się dopuścił. Śledzi dokonania policji. Bywa, że wraca na miejsce zdarzenia, aby zobaczyć naocznie, jak organy ścigania radzą sobie z tym, co zrobił. W przeciwieństwie do niego sprawca zdezorganizowany jest mniej inteligentny, trudniej przystosować mu się do życia w społeczeństwie, często uchodzić może za dziwaka. Nie wybiera on ofiar w sposób logiczny, bardzo często są to ofiary zupełnie przypadkowe. Miejsce zbrodni jest chaotyczne, pozostawia on wiele śladów, nie ukrywa zwłok, a mało tego, bardzo często też pozostawia na miejscu zdarzenia narzędzie zbrodni. I w przeciwieństwie do sprawcy zorganizowanego zupełnie nie jest zainteresowany doniesieniami medialnymi na temat swojego czynu. To chyba wszystko, jeżeli chodzi o te najważniejsze kwestie związane z próbą klasyfikacji seryjnych zabójców. Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że mogą być sytuacje, kiedy sprawca będzie wykazywał pewne cechy mieszane. Natomiast te klasyfikacje, o których wspomniałem, powstały już dość dawno temu, są używane do dzisiaj i wydają się być dość mocno ugruntowane i jednak w jakiś sposób rzeczowe. Temat też wydaje mi się dość ciekawy, dlatego mam nadzieję, że film okazał się pomocny dla osób zainteresowanych tematem. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za jakąś interakcję w związku z tym. Zachęcam również do subskrypcji kanału. Natomiast na chwilę obecną się żegnam. Widzimy się przy okazji kolejnego filmu. Do zobaczenia.